Siemanko, dzisiaj rozpakujemy sobie Garmina Fenix 7. Co prawda ten zegarek był już rozpakowywany, bo ktoś go wcześniej przede mną testował, ale ja go jeszcze nie widziałem na żywo, nie wiem, co tutaj mamy w środku, więc sprawdźcie to razem ze mną. W pudełku na początek mamy sam zegarek, ale do niego przejdziemy później. Zobaczmy, co tutaj jest jeszcze dalej. Samo pudełko jest niedużych rozmiarów. W tej książeczce mamy informacje na temat użytkowania oraz zakresu gwarancji w sprawie tego zegarka. I dalej tutaj jest jeszcze kabelek do ładowania. Jest to specjalny, dedykowany kabelek z taką, jak widzicie, wtyczką, którą wciskamy w zegarek i dopiero nam wtedy się on ładuje. Więc nie mamy tutaj ładowania bezprzewodowego czy ładowania jakąś tam ładowarką na USB-C, ale za to jest to wersja Solar, która ma w swojej obudowie panel solarny, więc ten zegarek może podładowywać się na słońcu. No i teraz przejdźmy już do samego zegarka. Jak widzicie, jest to wersja czarna. Z tego, co widziałem, to mamy do wyboru też jeszcze inne wersje kolorystyczne. Ja teraz ściągam folię ochronną. O, jak widzicie, zegarek jest już uruchomiony. Ma on aktualnie 32%. Przejdźmy tutaj najpierw do jego budowy. Na stronie lewej mamy trzy przyciski. Jest tutaj podświetlenie oraz góra, dół i menu. Na stronie prawej są dwa przyciski. Jeden tutaj jest zaznaczony na czerwono. Jest to przycisk raczej, który będzie uruchamiał nam aktywności sportowe oraz tutaj, z tego co widzę, jest przycisk do cofania. Sam zegarek ma metalową bransoletę, ale jak możecie zauważyć, tutaj w tym miejscu i z góry są jakieś ryski, więc poprzedni tester na pewno go nie oszczędzał. No i zegarek jest na silikonowej bransolecie. Zapięcie pasków jest tutaj na taki suwak. Odciągamy go i wtedy możemy założyć pasek, więc nie są to klasyczne teleskopy. Nie będziemy mogli zwykłych pasków kupować. Jego szerokość to 22 mm. Tutaj też na tyle widzimy miejsce do ładowania, gdzie podłączamy naszą ładowarkę, czyli jak widzicie, musimy to wetknąć aż w te miejsce, aby nasz zegarek się ładował. I są tutaj też pozostałe czujniki, które będą odpowiadały za pomiar. Tak zegarek prezentuje się na nadgarstku. Ja będę go porównywał do Amazfita T-Rexa 2, który jest w sumie połowę od niego tańszy. Wyglądem może są podobne, ale wydaje mi się, że w funkcjach będzie tutaj sporo różnic. Spróbuję teraz jeszcze połączyć od razu ten zegarek z telefonem, więc musimy tutaj kliknąć tego plusa. Zaraz zobaczymy, czy urządzenie od razu nam się pokaże. Żeby połączyć Fenixa razem z telefonem, musiałem zresetować zegarek. No i od razu wyskoczyło Połączenie, więc tutaj wszystko potwierdzamy. No i teraz następuje łączenie tego urządzenia. Po połączeniu mamy od razu szybką konfigurację, gdzie możemy dodać muzykę na zegarek. Jest opcja Garmin Pay, czyli możemy dodać naszą kartę, aby płacić zegarkiem. No i mamy już wszystko połączone, więc ja mogę zabierać się za testy tego urządzenia. Jestem mocno ciekawy tego, jak sprawuje się ten zegarek, który kosztuje ponad 3000 zł. Trochę po przesiadce z T-Rexa ten ekran wydaje się taki trochę blady, no bo tam mieliśmy AMOLEDa, a tutaj jest ekran transfleksyjny, ale właśnie dzięki temu jest on bardziej energooszczędny, no i też powinien być lepiej widoczny w słońcu. Oczywiście to sprawdzę, a także sprawdzę, głównie sprawdzę tutaj funkcje sportowe, no bo jednak Garmin to zegarek dla sportowców. Pełną recenzję, jeżeli już będzie gotowa, podlinkuję też w opisie pod tym filmem, więc zachęcam do sprawdzania. No i na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, do następnego.